Gdzie cię w końcu wywiało? Gdzie ty siedzisz? Cały czas w Płyćwie?
Nie, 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 już. Patrzę sobie yy, Trainspottera.
Jedziesz już, czy co? O kurde, ja jeszcze tego nie odpalałem nawet.
No, widzę.
Ale podobno ludzie mi pisali, że da się tam na jakiś dworzec nawet dojść z buta.
Tak, o, muszę przetestować. Pobugowany.
<laughs> Bo ja wychodzę stąd. Chłop wszedł zobaczyć nowy tryb.
No właśnie to zrobiłem.
Pobugowane i wyłączył. Re tylko u nas recenzja nowego trybu Trainspotter. Pobugowane. <laughs>
Pobugowany i wyszedł z gry.
Na taką recenzję wszyscy czekali.
<laughs> Moja opinia została wydana. Pobugowany.
Pobugowane.
Chłopaki, co to jest ten trainspotter?
No, z- mikolujesz, tylko zbugowane jest.
E, zbugowany.
<laughs>
Zbugowany. Opinia profesjonalisty.
A,
O, wejdź na to i zobacz, czy jak klikniesz klawisz trzy, to czy możesz się poruszać.
Właśnie, no.
z góry, da się chodzić, jak się kliknie trójkę, to da się chodzić, nie?
O, czyli jednak.
Tak.
I tak ładnie, punktualnie jechałem.
No, ja tego nie mogę powiedzieć. Ja już dziesięć minut opóźniony z Łodzi wyjechałem.
Zbugowane to jest.
<laughs> Mówiłem! Zbugowane.
A nikt nie słuchał opinii specjalisty.
Rabini są zgodni.
Rabini są zgodni.
Wybraliśmy papieża.